Siema, jestem teraz z najlepszym graczem Brawl Stars,
Dzień dobry.
czyli z moją mamą. No i ogólnie robiliśmy ten zakład, bo było coś takiego, że nie wiedziałem, czy zrobić to, co teraz będę robił.
Najlepszy gracz Bibi.
I wymyśliliśmy, że ja tam robiłem zadanie matematyczne i jeśli wynik zadania matematycznego będzie miał w sobie dwójkę, cyfrę 2, no to wtedy właśnie kupię nową postać Jacky.
To co? No.
No i akurat tak się złożyło, że nie wiem, jaki tam dokładnie był wynik, ale miał w sobie dwójkę.
Ja też mam takiego, patrz, za 80.
No widzisz. No więc ogólnie kupujemy.
Ojej, nie wiem, Jacky ci wyszła?
Tak, wypadła ze skrzynki mi.
Wow.
Ty prawie podwojacze bym kupił. A nie, i tak nie stać mnie. No więc dobra, schodzimy na sam dół. I nowy awanturnik. <laughs> Awanturnik. I zaczynamy duosem. Okej. Więc no jest taka mapa nie pod... Mi się wydaje, że nie pod tą postać. Ale powiedzmy, że uda się. To ja idę po tą skrzynkę.
O.
Co, tam ktoś jest?
Nie, skrzyneczka.
A więcej skrzynek czy jedna?
Dwie.
No, tak myślałem, bo tam w tym miejscu naprawdę dużo czasem jest.
Wiesz, każda jedna. O, idą za tobą typki.
Oj. Wow, ale patrz.
Zabili mnie.
<laughs> XD.
Weź po... A, nie bierzesz.
Nie, poczekam na ciebie. Dostaniesz chociaż jednego cuba.
Ja nieraz jak kamikadze się zachowuję, nie?
No, czasami ty się dajesz zabijać, nie? Ale za to teraz dwie osoby zabiliśmy.
Ale trudno.
No i już są trzy drużyny tylko.
No właśnie. A, aha, ja mam wziąć tego.
No, weź, weź. Bo moja mama ostatnio Bibi wydropiła. Jak pamiętacie, to moja mama też posiada Sandiego na swoim koncie.
Na koncie Madyki.
<laughs>
<gasps> Ty typku, ej.
Wow. Oj, Rico, przepraszam.
Ale ja też dedłam, nie?
Wiem, wiem. Ale no nie miałeś trochę z nim szans, bo miał 7 cubów. Poczekamy sobie na luzie, zaraz zobaczymy, kaj oni się chowają.
Tam po lewej.
Gdzie?
No tu, przecież było widać. O.
A są rzeczywiście, no. Chodź tu, Michael.
O kurczę.
I co? Jeszcze ktoś jest gdzieś. Okej, ja idę tutaj poszukać.
Jest tu.
Widzisz? O kurczę.
Tak.
To dawaj go.
Chyba się poddał.
Okej, więc się na luzie udało.
Poddał się typek.
Okej, teraz gramy Siege'a, czyli oblężenie po polsku.
Właśnie.
Bo moja mama potrzebuje ten gwiazdkę.
For Polish, please.
Czemu for Polish? Nie ma. For English.
Bo jesteśmy w Polsce.
<laughs> Zadyma. <laughs> Kurczę, coś długo dobiera.
Co oni tak myślą? Szukają graczy. Nie ma dla nas graczy, popatrz. Ty dwóch.
Jak <laughs> nas bije, to ten.
Dwóch wywaliło. Było 4 na 6, na 6.
No jest czterech.
Patrz teraz, o jest.
O, jest, dobra, to nie muszę jednak pauzować.
Patrz, jak trudno im było dla nas wybrać.
Tak, bo my tacy dobrzy.
Jesteśmy takie prosy.
Tak.
A zaraz pierwsi dedniemy.
<laughs> Nie no, raczej nie. Kurczę, ta postać zwłaszcza, że jest OP. Aha, ja zapomniałem w ogóle powiedzieć.
O nie, ty rzucaczu jeden.
Bo ja w ogóle dzisiaj wbiję 20 tysięcy pucharków. I to też wam puszczę. Wystarczy, że wbiję 15 rangę i już będę miał właśnie 20 tysięcy, nie?
O nie, zabił mnie. Wziął śrubkę.
Bardzo się cieszę, że wreszcie będę je miał.
A czemu my mamy bota, a oni nie mają?
Bo mają mniej śrubek.
Aha.
Mamy więcej. Jakby mieli porówno, to nie, to byłby brak oblężenia.
Jak mnie wkurza jedno, że oni uciekają, po prostu to się w głowie nie mieści, naprawdę.
Bo oni się bronią teraz przez botem, wiesz?
A to czemu on we mnie rzuca? Niech sobie rzuca w bota. Widać, że auto-aimem rzuca.
Kurczę, tu mi się nie uda ult. Ajajaj, dobra, to ja spróbuję zwiać, ale...
Aha, zmarnowała. Ale idzie po śrubeczkę. Nie ma! Idź mi stąd.
Dobra, ja uciekam na naszą...
Zabiła mnie, Olo.
Ja uciekam na naszą strefę. Ale jest, powiem ci, ciężko.
Oni mają 3 śrubki.
No właśnie, wiem, a ja dedam. Kurczę, niestety. Oj, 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 teraz ich bot idzie.
Jest, zabrałam.
Obyśmy to przetrwali. Wątpię, żebyśmy to przy tym teraz zginęli. Ja teraz ich ubiję. To znaczy spróbuję bardziej. I mi się nie uda. I co? Radzicie sobie?
Nie, zwariowałeś.
Ogniemy. Ajajaj, dobra. Dobra, gramy już kolejną rundę. No niestety tamta nam nie poszło, ale teraz mamy drugą Jacky w teamie, więc powinno teraz pójść o wiele lepiej moim zdaniem. Jak ci się wydaje? Ta postać jest dobra, nie?
Nie wiem.
Więc raczej powinniśmy teraz to wygrać.
Widzę tych rzucaczy.
O, patrz, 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 od razu padają, nie? My możemy razem chodzić, to patrz, to już do nas nikt nie może podejść, nie? Dobra, zbieramy sobie na luzie teraz te śrubki.
Jest, dobra. W ostatniej chwili tej szelce zabrałem, kurczę. No weź tą śrubkę, od razu będziemy mieć na kolejną rundę śrubek. O, no i możesz dobić go.
A nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Ja nie wiem, czy tam iść, czy czekać. No nie, no ja chyba sobie odpuszczę. Odpuśćmy i idźmy tylko śrubki zbierać. Dalej. Ta nasza tam się postarała, a my tymczasem czekamy tutaj na kolejne śrubki. Kurczę, w ogóle tej Shelly niestety nie trafiłem. Ej, ale fajnie ją odepchnęłaś. Ty, zmarnowała ulta dzięki tobie. Czasami wiadomo się nie trafia nikogo.
No gdzie uciekasz, ty tchórzu?
Dlatego ja o dziwo celuję tą postacią, bo ja ogólnie na drugim koncie swoim, czyli konto Sąsiad Menda się nazywa.
Marnotrawny.
Tam czasami grywam z mamą, na innym telefonie właśnie mam to konto. No to tam właśnie też mi się udało z tego megaboxa, co dawali, no to mi się udało właśnie trafić. Odcinek był zresztą z Phoenix Crowem właśnie, to tam otwierałem te skrzynki i możecie zobaczyć, co mi wyleciało.
Koniec.
Jakie rzeczy mi wyleciały. No to już wam przy okazji mówię, że właśnie dostałem na drugim koncie właśnie Jacky. I gadżet do Nity. Okej, teraz sobie wybierzemy jeszcze wydarzenie. Dobra, moja mama już nie potrzebuje żadnych gwiazdek robić, więc po prostu, w sensie tych do Big Boxa, więc po prostu gramy zadymę. Czyli Brawlballa. No dobra, dobrało już. To zajęło tam jakieś ten wycięcia może 3 sekundy. Wyciąłem wam 3 sekundy czekania. <laughs> Kurczę, padłem niestety. Ty też?
Ja też.
No, widzę właśnie.
O nie, ona też.
No strasznie bije ten, dużo zadaje. No coś tam pozadawałem obrażeń.
Dead one.
Ajajajajaj. No to nie działa. Szkoda. Bardzo jest minus tej postaci, że ult, w ogóle dla mnie ult jest beznadziejny od tej postaci, ale że on...
Oni mają fajne, bo oni strzelają, wiesz, a my nie możemy strzelić, musimy do nich podejść. No.
Ale minusem tej po prostu jest taki, że jak zginiesz, no to ult nie działa.
Zobacz.
Znaczy, no to było żałosne, nie? A ta Tara...
Znaczy ja uważam, że...
Ja Tary też nie widziałem, nie?
No, ale ja uważam, żeby postać strzelającą wziąć.
No to weź coś strzelającego. Moja mama wybrała najbardziej strzelającą postać.
Nieważne, tą chciałam. To moja sprawa.
Rzucającą. Następnym razem zapamiętaj sobie. To jest rzucająca postać. Okej. No i teraz tylko Primo dobić jeszcze.
To jest właśnie trickshot PL Pro. <laughs> To skupienie przez chwilę nie gadałem. Nawet nic. O kurcze! Ach, ale we mnie wjechali. Wow, wow, wow. Ty ładnie, ładnie wzięłaś, wywaliłaś tą piłkę. Ale fajnie uciekasz im. Jest, dobra, padli. Wow, patrzcie, żona, my husband. Scored, no. Więc patrzcie, gwiazdeczka gry.
Udało mi się.
Uuu. Okej. Gramy dalej. Znowu Brawlballa. Powinno dobrze, żeby dość pójść.
Bibi jest fajna, ale nie jak jest, wiesz, taka odległość, nie?
No, bo to jest mapa ogólnie...
Bo ona musi podejść.
No ta mapa jest pod strzelających bardziej, nie?
Tak.
Ale no... Też sobie radzę tą postacią, bo ta postać jest obecnie trochę przesadnie dobra. Kurczę, ale zepsułem. Dobra, spróbuję kurczę, a zepsułem, bo chciałem zrobić trickshota, ale jak się nie namierza czasami, no to bywa, że bez sensu się po prostu zepsuje, nie? Ja mało kiedy włażę do bramki w ogóle, bo mi to satysfakcji nie sprawia w ogóle. Kurczę, ach, no te Mortisy. Najgorsze jak Mortis nie umie grać, ale po prostu tak się mu po prostu ułoży dobrze. Dobra, ja czasami nawet dwa ataki używam, a czasami wystarczy tylko jeden, bo naprawdę ta postać dużo zadaje.
Dedłam!
Chodź tu. Najgorzej jak nie trafiam atakiem. Ojeju! O Jezus Maria, złapałaś.
Weźcie mi ją. <laughs> Ja nie wiem, jak ja ją złapałam.
<laughs> Najgorzej. No teraz ta Azji...
O nie.
O jest.
<gasps> Uciekaj w drugą stronę.
Jest, dobra. Nie postąpiła jakoś głupio specjalnie.
Ty, typie bezczelny. No kurczę, wyłaź z tej bramki. A tam chyba mamy bramkę otwartą, ale nie jestem pewna.
Najgorzej jak właśnie idzie ta, nie? Bo ona jest naprawdę mega silna.
Cholewka.
No i masz. Aziz Baba, tylko nie zepsuj tego. A, zepsuła oczywiście. Nie ma co ufać randomom XD.
Wrzuć teraz.
Tak, tylko to nie jest takie proste, bo patrz co ona nam robi. Kurczę, ale zlamiłem. Szkoda, że to nie podało ci.
O, O teraz.
Czekaj, jakby to było takie proste.
Czekaj, biegnę.
Dobra, nie ma co próbować. Tylko zginę niepotrzebnie, a po co? Lepiej ich jakoś oszukać. Znaczy jakbyście się pozbyli tej, no to już jest.
Teraz wszystko pęknie.
Tak mi się wydawało, że ona ma chociaż trochę więcej HP.
No.
Okej, teraz dawaj Max, pokaż skilla. Aha, zerowego skilla, lol.
Rzucajcie w drugą stronę.
Kurczę, ona nas rozwali. Okej, dobra, nie rozwaliła. A teraz chwilę trzeba odczekać. Dobra, i teraz Aziz Baba.
Uuu.
Fajny nick w ogóle, XD.
Dedłam. Nie.
Aj, no ach, już był gol. No nie, najgorzej jak nuby z nami nas ogrywają nuby. Czy oni też w sumie nie umieją dojść do bramki? Ale Aziz Baba, postaraj się, brawo.
No on ma przyspieszenie, jak na to nie patrząc, tak?
Czy to był taki sobie gol w sumie?
No.
Okej, no więc widzimy się, jak wbiję może 15 rangę już, tak. Nie będę wam pokazywał 10, bo po co? Po prostu 15 rangę. Więc na razie zaraz się widzimy.
Pa.
Znaczy w sumie nie pa, bo zaraz się będziemy widzieć. Znaczy dla was zaraz, a dla nas to będzie za długi czas. Nara.
Słowo, żeby...
Dobra, mamy już teraz 14 rangę, no i liczymy na to, że się uda wygrać. No i wtedy nie wbiję oczywiście 15 jeszcze, tylko wbiję wreszcie do 20 tysięcy pucharków. Naprawdę troszkę czekałem na to, żeby wbić to 20 tysięcy pucharków. No i tylko ta nowa postać tak naprawdę mogła mi to umożliwić. Tylko no teraz no nie wiemy, czy to wygramy, wiadomo, nie? Zobaczymy, czy to wygramy. Okej, na razie się zapowiada dobrze, tylko żeby Mortis tutaj nic nie wykombinował. Mortis fajny unik zrobił przed Frankiem. Kurde, przyciągnęła nas. No postać jest zbyt OP moim zdaniem. Uważaj, nie podchodź zbyt blisko, bo on ciebie może... Ojej, zmarnowany ult. Okej, zabiłaś go przypadkiem, lol.
Bierzcie ode mnie.
No, znaczy nie wiem, ja i tak tego nie biorę, bo teraz możemy mieć problem z tym Dawidem. Czy w sumie powinienem powiedzieć Davidem, nie wiem. Kurde, aj. Daryl tutaj niestety wbił. Ale no Frank jakby rozwalił ultem ich bramkę. O, zrobił to teraz. To teraz można jeszcze porobić na ulta. Ultem strzelić bramkę. Ej, okej, ja zamierzam wejść teraz do bramki, tylko czy mi się uda? Udało się. Więc okej.
Teraz wystarczy drugi raz zrobić podobną akcję. Kurczę, dawaj Frank, pięknie. Naprawdę szacun dla tego Franka za to, co zrobił. Więc patrzcie teraz, proszę bardzo, już blisko 15 rangi zresztą. I uwaga, nareszcie 20 001 pucharków.
A pierwszy raz masz tyle?
Tak, pierwszy raz to jest mój rekord, 20 001 pucharków.
Uuu. A u mnie 6, 8, 8, 4.
A, 6, 8, 800 pucharków.
A nie, 6, 8, 8, 8.
O, 6, 8, 8, 8, no to fajnie.
A szkoda, że nie 8, 8, 8, 8.
Okej, no więc zaraz się widzimy, jak już będę miał tą 15 rangę.
Czemu przy bramce?
Okej, więc ogólnie my już teraz właśnie kończymy walkę, która dzieliła do 15 rangi, o, jak zwykle Star Player. No nie zwykle, no, bo jeszcze moja mama też.
Zwykle, zwykle. Ty masz cały czas.
Moja mama też czasami zostaje.
Ja, mhm. Jak gram z jakimiś innymi randomami może.
Okej.
Jacky.
Jacky chyba. O, no i jak widzicie właśnie ta 15 ranga, to się wiadomo dobije na 20 rangę jeszcze, więc dzięki naprawdę za oglądanie. My się z wami żegnamy.
Narka.